Historia jest pełna opowieści o olbrzymach, ale i również bardzo małych mieszkańcach naszej planety, nazywanych niekiedy goblinami, krasnoludami czy wreszcie wróżkami. Do tego zestawienia można dołączyć jeszcze gnomy, hobbity, skrzaty i wiele innych istot, które zdają się sugerować, iż ludzie na pewnym etapie swojego istnienia mogli faktycznie napotkać takie istoty. Opowieści na ten temat żyją w różnych regionach kontynentu europejskiego, ale i również w Afryce, Azji czy wreszcie Ameryce Północnej i Południowej. I to właśnie o tych ostatnich dwóch kontynentach opowiem dzisiaj nieco szerzej. Legendy opisujące takich małych ludzi są przekazywane z pokolenia na pokolenie przez rdzennych Amerykanów. Tym samym mitologia plemion Algonkinów zawiera w sobie opowieści o tak zwanych Pukwudgie, czyli małych, psotnych istotach żyjących na pograniczu przyrody i magii. Istoty te były znane z umiejętności znikania lub, jak twierdzą niektóre legendy, skakania między równoległymi światami. Z kolei legendy Szoszonów, mieszkających na terenach gór skalistych, opowiadają o bardzo podobnych stworzeniach nazywanych przez nich Nimerigarami. Byli to zawzięci wojownicy o niewielkim wzroście, którzy mieli w zwyczaju atakować z ukrycia. W jednym z poprzednich odcinków wspominaliśmy nawet o tajemniczej mumii, która ma przynależeć do tego tajemniczego ludu. Do tego zestawienia powinni dojść jeszcze Jehasuri, a więc leśne duchy opisywane w wierzeniach Chirokezów. Twierdzili oni, że te psotliwe stworzenia wyglądały jak zwyczajni ludzie, tylko byli bardzo mali. Podania sugerują, że stworzenia te żyły w pniach drzew i żywiły się drobnymi zwierzętami i, co chyba najważniejsze, posiadały pewnego rodzaju magiczną moc. Kolejną interpretacją tej legendy byli Ojibwe, istniejący w opowieściach Indian Memeguans. Były to małe istoty bez określonej formy, które dbały o dzieci i chroniły je w sytuacjach niebezpieczeństwa, a także pełniły rolę strażników kopalni miedzi i były uznawane za patronów zaginionych dzieci. To zaledwie kilka przykładów, które wskazują jednak na to, że opowieści o małych ludziach nie były wyłącznym wymysłem europejskiej kultury i że były one bardzo dobrze zakorzenione w rdzennej kulturze Amerykanów. W europejskim folklorze koncepcja krasnoludków wywodzi się ze staroangielskiego słowa dwarg i ma liczne pokrewieństwa w innych językach germańskich, takich jak staronordycki dwergr czy starowysoki niemiecki twerg. Krasnoludzi zyskali sobie nawet stałe miejsce w mitologii nordyckiej, która przedstawia ich jako mieszkańców Svartalfheim, przez to często byli kojarzeni z elfami.
Japonia, Chiny, Korea i Rosja również mają opowieści o podobnych istotach. Jak część z Was może pamiętać, w Afryce bywają one nazywane goblinami. Wszechobecność tego uniwersalnego archetypu małych ludzi może sugerować, że wywodzi się on z jakiejś jednej oryginalnej historii, która z biegiem lat wyewoluowała do niewiarygodnych rozmiarów. Fakt, że zarówno rdzenni Amerykanie, jak i Europejczycy, Azjaci czy Afrykanie opowiadali historie o takich małych istotach, które żyją w bliskim związku z naturą, pełnią rolę strażników czy też mają magiczne moce, ma prawo i powinien budzić naszą konsternację. Jak myślicie? Czy gdzieś na Ziemi istnieją lub kiedyś istniały prawdziwe krasnoludy? Zapraszam Was do wyrażania opinii na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Zachęcam również do klikania w dzwoneczek, wsparcia naszej działalności, subskrybowania naszego kanału, no i oczywiście życzę Wam wszystkim udanego dnia.